Sąsiedzi go nienawidzą, rodzice zresztą też, i miejska elektrownia, i nauczyciele. Nie naśladujcie jego trików. Dwukropek P. Witam wszystkich miłośników dobrego eksperymentu. Ja nazywam się Adam Kasior, a to jest mój kanał Adam ChemLab. Dzisiaj pokażę Wam, że trochę przesadziłem. I w tym filmie chciałbym od razu przeprosić wszystkich moich sąsiadów.
A może po prostu lubisz bardzo denerwować sąsiadów? Na przykład takim małym urządzonkiem. E, tak, to jest cewka Tesli. A tu sterownik mocy. Co to by, że całego bloku nie denerwować, a jedynie sąsiada.
Jak widzieliście w przedostatnim filmie, uszkodziłem zasilacz impulsowy. Co prawda nie jest... Co prawda uszkodzenie to nie jest zbyt poważne, ale po prostu zwyczajnie nie chce mi się tego naprawiać. Rosyjska ruletka napisał, a nie masz akumulatora? No mam akumulator, taki o! O. Oczywiście, że mam akumulator, ale znowuż mi się nie chce go ładować. Tak samo jak wszystkie moje powerbanki. Mam za to znacznie coś lepszego. Tak wygląda nasze trafo. Widzimy dwa razy siedemnaście woltów i trafo to ma dwa razy siedemnaście woltów zmiennego na wyjściu, czyli siedemnaście razy pierwiastek z dwóch to jest jakieś dwadzieścia cztery, czyli w sumie dwa, dwa razy dwadzieścia cztery wolty lub suma czterdzieści osiem woltów na wyjściu. Dzisiaj zasilimy sobie tylko z dwudziestu czterech, bo też nie można przeginać, a szkoda mi kondensatora po prostu. Oczywiście nie obejdzie się bez prostowania za pomocą mostka i filtrowania, wygładzania za pomocą kondensatora. Naszego nowego przyjaciela Z V S znacie i to aż za dobrze. Za pomocą licy jest nawinięte uzwojenie pierwotne tra-, trafopowielacza. Trafopowielacz wyjęty ze starego Grundiga, takiego gigantycznego, tam chyba z czterdzieści cali miał z tego co pamiętam, albo troszkę mniej.
Więc to jest jeden z bardziej wytrzymałych trafopowielaczy. Reszta uległa zwyczajnemu ugrillowaniu, po prostu się spaliła żywcem. Gdyby ktoś nie wiedział, lica jest to taka linka z cieniutkich drucików. Każdy ten drucik jest izolowany i dzięki temu przez taką linkę może płynąć większy prąd przy większej częstotliwości.